Przed snem. Co warto zrobić? Jeżeli planujesz wstać o świcie, warto już wcześniej się do tego przygotować. Pomoże to w organizacji, a rano zaraz po wybudzeniu nie będziesz się tak zastanawiać, co robić, tylko od razu ruszysz do działania. Na czym warto się skupić? Po pierwsze, zaplanuj dzień. Mam taki nawyk, że dzień wcześniej planuję kolejny. Nie są to jakieś sztywne założenia, lecz nieskomplikowana lista to do. Na skrawku papieru lub w kalendarzu po myślniku wypisuję rzeczy, które chcę wykonać danego dnia. Przed snem czytam je i zastanawiam się, które są priorytetami, a które są mniej ważne. Pomaga mi to nastroić się na następny dzień, a rano od razu wiem, za co powinienem się wziąć. Po drugie, przygotuj wszystko, czego potrzebujesz, tak abyś rano nie musiał niczego szukać, biegać, łapać się za głowę i denerwować. Miej w jednym miejscu ułożone ubrania, które założysz po wstaniu. Wieczorem umyj naczynia, w których przygotujesz śniadanie. Jak w ogóle można zostawić brudne rzeczy na noc? Po trzecie, zaplanuj poranny rytuał. Więcej na ten temat dowiesz się z dalszej części publikacji, ale już teraz możesz zastanowić się, co zrobisz rano po przebudzeniu. Po czwarte, wizualizuj. Być może to najważniejszy fragment tej publikacji i cały sekret zarówno wstawania, jak i innych aspektów twojego życia. Myślę, że warto się tutaj zatrzymać na moment, aby lepiej przyjrzeć się tej wizualizacji. Bezsenność. Gdy leżysz i kręcisz się w łóżku i usnąć nie możesz. Bezsenność to problem wielu ludzi dzisiejszego świata. Nie wiadomo, skąd tak naprawdę się bierze. Czy ze stresu, czy z natłoku informacji, czy z innych powodów. Są natomiast pewne sposoby, które pozwolą uniknąć bezsenności i ją zwalczyć. Aby zdrowo spać, warto także zmienić swoje wieczorne zwyczaje. Co robisz przed pójściem spać? Zapewne oglądasz telewizję lub siedzisz przed komputerem. Tak jest wygodnie i przyjemnie, a co ciekawe, wtedy czujemy się mniej senni i bardziej wypoczęci. Oczywiście to złudzenie. Bardzo dobrym podejściem jest wyrobienie w sobie nawyku wyłączania elektroniki, na przykład na godzinę przed pójściem spać. Spożytkuj ten czas w inny sposób niż przeglądając mało rozwijające strony internetowe czy pisząc ze znajomymi na gadu-gadu. Co warto robić? Dobrym pomysłem jest czytanie książek.
Jeżeli do tej pory nie miałeś na to czasu, teraz już masz. Możesz także pouczyć się na przykład języków obcych. Są to czynności spokojne, które wprowadzają nas w sen. Zapewne zauważysz, że podczas czytania oczy same zaczną ci się kleić i poczujesz się senny. Wtedy możesz spokojnie zasnąć. Komputer tego ci nie da. Wpatrując się w jasne, migające punkty, oczy będą w ciągłym pobudzeniu i nie będziesz czuł potrzeby snu. Co do nauki, to jest to naprawdę dobra metoda na bezsenność. Jeżeli nie możesz usnąć, postrasz organizm nauką najbardziej znienawidzonego materiału. Skończ także z leżeniem bez sensu. Jeżeli leżysz na białym prześcieradle, kręcisz się z boku na bok i frustrujesz, skończ z tym i nie trać czasu. Im więcej będziesz rozmyślał, tym trudniej będzie ci zasnąć. Zamiast tego zajmij się czymś produktywnym. Poczytaj coś lub posłuchaj. Nie włączaj komputera. Co do samego rozmyślania, warto tutaj wspomnieć o naszym życiu. Żyjemy dość szybko. Praca, studia, rodzina, obowiązki. Przez działanie na wysokich obrotach w naszej głowie pojawia się wiele myśli, które nie pozwalają nam zmrużyć oka. Postaraj się je zwalczyć. Ustal, że problemów dnia codziennego nie wnosisz do łóżka. Przed snem weź kartkę papieru i zaplanuj, jak rozwiążesz dany problem następnego dnia. W ten sposób unikniesz wieczornych przemyśleń, które gromadzą się w twojej głowie. Zamiast tego postaraj się myśleć o czymś przyjemnym i miłym. Powspominaj w myślach dobre chwile lub twórz nowe. Jeśli czegoś pragniesz, to przeżyj to w swojej głowie tuż przed snem. Zamknij oczy i rozmarz się. Odkryj dane miejsca. Poznaj danych ludzi. Poczuj to wszystkimi zmysłami. Pozwól, aby myśli przebiegały spokojnie przez twoją głowę. Usuń także wszelkie świecące zegary ze swojej sypialni. Nie wiem, kto je wymyślił, ale nie grzeszą one skutecznością. Jak czujesz się, gdy nie możesz usnąć, a co chwila czerwone cyfry informują cię, ile to już trwa? Zapomnij o sekundach, minutach, godzinach. Jesteś ty, nie upływający czas. Jeżeli to nie pomaga, warto zwrócić uwagę na swoje zwyczaje w ciągu dnia. Często okazuje się, że dieta czy brak ruchu są powodem bezsenności. Staraj się odżywiać zdrowo, a jeżeli nie poświęcasz zbyt dużo czasu na ruch, zmień to. Wcale nie potrzebujesz do tego super sprzętu ani miejsca. Możesz na przykład biegać po pobliskim parku. Pamiętaj jednak, aby nie robić tego tuż przed pójściem do łóżka. Ponadto jest wiele środków, które wspomagają sen. Możesz przejrzeć ofertę sklepów zielarskich czy zainwestować na przykład w melisę.
Podobno pomaga. Jest też wiele domowych sposobów, które poprawiają jakość zasypiania. Mleko. Warto wypić szklankę przed snem, najlepiej z miodem. Gorąca kąpiel. Zrób mały eksperyment. Wpuść do wanny gorącą wodę, taką, która prawie parzy, do której musisz wchodzić powoli i spokojnie. Takiej, która paruje i sprawia, że na lustrze pojawia się mgiełka. Połóż się wygodnie i odpoczywaj. Zapewne po pewnym czasie zauważysz, że robisz się senny, tak bardzo, że najchętniej usnąłbyś w wannie. Tak właśnie działa gorąca kąpiel, którą możesz stosować przed oddaniem się w objęcia Morfeusza. Unikanie używek. W sytuacji, gdy od pewnego czasu nie możesz przymknąć oczu, odstaw wszelkie używki typu kawa, herbata czy alkohol, szczególnie na kilka godzin przed snem. Zielarstwo. Jeżeli szukasz jakiegoś naturalnego środka na sen, wybierz się do apteki lub sklepu zielarskiego. Niestety sam nigdy nie stosowałem takich środków, dlatego niczego nie mogę polecić. Jednak farmaceuta na pewno wie, co będzie dobre dla ciebie. Wysiłek fizyczny. Taki mocny z prawdziwego zdarzenia. Taki, po którym nie będziesz miał siły na nic. Weź 2 dni wolnego i wyjedź na przykład w góry. Intensywnym tempem przejdź kilka długich szlaków. Górskie powietrze też na pewno dobrze na ciebie wpłynie. Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, uznała bezsenność za chorobę cywilizacyjną, którą trzeba leczyć. Coraz więcej osób ma problemy ze spaniem. Zamiast jednak się tym martwić, zajmij się swoim życiem. Problem wynika z życia ludzi, z ich problemów. Ty nie popełniaj tego błędu i znajdź dobre wibracje w tym, co robisz i jak żyjesz. Pomocna może być tutaj zasada 4 filarów, która ułatwia zrozumienie równowagi życiowej. Finanse. Pieniądze szczęścia nie dają, ale szczęściu nie przeszkadzają. Tak naprawdę trudno być zadowolonym z życia, jeśli na głowie mamy długi, boimy się, że nie wystarczy nam do końca miesiąca i tym podobne rzeczy. Odpowiedz sobie na następujące pytania. Czy posiadam jakieś oszczędności na tak zwaną czarną godzinę? Skąd biorę pieniądze na życie? Czy praca, którą wykonuję, daje mi pewność? Co zrobiłbym, gdybym nagle stracił pracę? Za co będę żył w podeszłym wieku? Rodzina i przyjaciele. Jest to istotna kwestia. Przyjaciele i rodzina powinni nas wspierać, motywować. Jeżeli często słyszysz, że nie dasz rady, że jesteś do niczego, powinieneś się zastanowić, co z tym zrobić. Ponadto odpowiedz sobie na pytanie, jakie mam relacje z rodziną? Jak traktuję moich znajomych? Czy mogę liczyć na wsparcie przyjaciół? Jakie miłe chwile ze swojego życia łączę ze znajomymi?
Czy mam kogoś bardzo bliskiego, komu mogę zaufać? Duchowość i rozwój. Istotna kwestia, często pomijana. Pytania również bardzo ważne, ile czasu poświęcasz na rozwój samego siebie? W co wierzysz? Kto cię motywuje i dodaje sił? Zdrowie. Bez zdrowia nie zrobimy nic. Zauważ, że jeżeli jesteś chory, masz gorączkę, nie możesz myśleć o spotkaniach ze znajomymi, nie możesz pracować, aby zarobić i tym podobnych rzeczy też nie możesz robić. Zastanów się, czy dbasz o swoje zdrowie? Ile czasu przeznaczasz na ruch? Co jesz? Jak czujesz się każdego dnia? Te cztery filary można rozbudować na mniejsze przęsła, na przykład finanse możemy jeszcze rozbić na karierę, duchowość na stan psychiczny i tak dalej. Przedstawiona wersja jest wersją uproszczoną. Teraz zastanów się, jak te filary wyglądają u ciebie, bo tak naprawdę szczęśliwy będziesz tylko wtedy, gdy będą one równo rozwijane. Wyobraź sobie drewniane krzesło z oparciem i czterema rogami. Czy jeżeli skrócisz jedną nogę, będziesz mógł na nim usiąść prosto? A co jeżeli utniesz trzy i staniesz się krzesłem barowym? A wieża Eiffla? Czy stałaby, gdyby nie mocne, żeliwne nogi? Musisz zadbać więc o zbalansowany rozwój, aby nie popaść w pułapkę czasową. To właśnie takie pędzenie doprowadza do bezsenności i jest powodem problemów ze spaniem. Wizualizacja. Uwierz w sukces. Powiedz mi, kto ma lepiej? Optymista, który na wszystko patrzy w jasnych kolorach, czy pesymista? Osoba, która z góry zakłada porażkę. Na temat wizualizacji powstało tysiące książek. Od spopularyzowania filmu Sekret powstawały kolejne utwory, które propagowały pozytywne myślenie. Zauważ, że wszystkie wielkie religie świata mówią o tym samym. Wierze. Musisz prawdziwie wierzyć, aby otrzymać. Być może pamiętasz z lekcji religii przypowieści. W jednej z nich przy uzdrawianiu starca Jezus zapytał, czy wierzy, że będzie uzdrowiony. Jak myślisz, dlaczego to zrobił? Odpowiedź jest prosta. Wszystko zależy od nas. To my naszymi myślami naprowadzamy na pewne sytuacje i wydarzenia, które mają miejsce w naszym życiu. Być może pamiętasz taki cytat również z Biblii. Ktokolwiek by rzekł tej górze wznieś się i rzuć się w morze, a nie wątpiłby w sercu swoim, lecz wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni mu się. Ewangelia Marka, 11 rozdział, 23 werset.
Podałem przykłady z chrześcijaństwa, ale zasada ta działa we wszystkich innych religiach oraz we wszystkich aspektach życia. Przypomnij sobie, ile razy chciałeś czegoś bardzo uniknąć. W głowie powtarzałeś, żeby to się nie stało. Żeby to się nie stało. Pach, padło na ciebie. Często, prawda? A przypomnij sobie dzień, kiedy byłeś na fali. Miałeś świetny humor, wszystko ci się udawało, myślałeś optymistycznie i nadal osiągałeś sukces za sukcesem. Amerykański psycholog Martin Seligman, badając zjawisko depresji, zaobserwował, po czym potwierdził wnikliwymi badaniami na skalę międzynarodową, iż nastawienie optymistyczne ma istotny wpływ na jakość naszego myślenia, wybór trafnych decyzji, poczucie autentyczności i sensu życia. Wpływ, jaki wywiera nasze nastawienie, rozpościera się od stanu naszego zdrowia po jakość funkcjonowania instytucji, w której pracujemy. Optymiści oczekują, że życie przyniesie im więcej dobrego niż złego. Nasza percepcja przyszłości jest jak samospełniająca się przepowiednia. Jeżeli oczekujesz dobrego, będzie dobrze. Jeżeli nastawiasz się negatywnie, będziesz miał rację. Pamiętaj o tym, wstając codziennie rano. Niech to nie będzie dla ciebie walka. Niech to będzie dla ciebie przyjemność. Znajdź coś pozytywnego w porannym wstawaniu. Zachwyć się świeżym powietrzem, zachwyć się słońcem, śpiewem ptaków. Ciesz się tym. Ponadto nastaw się pozytywnie już kładąc się spać. Codziennie przed snem wizualizuj swoją pobudkę. Wyobraź sobie, jak budzisz się kilka minut przed dźwiękiem budzika, otwierasz oczy, przeciągasz się i powoli wychodzisz z łóżka. Jesteś wyspany, uśmiechasz się i stopami dotykasz chłodnej podłogi. Jesteś szczęśliwy, bo wstajesz tak, jak zawsze to sobie wymarzyłeś. Chwilę później idziesz do łazienki. Później zaparzasz kawę lub herbatę. Robisz śniadanie, słuchając ulubionych piosenek. Naucz się cieszyć tym, co robisz. Znajdź pozytywne tego aspekty i wierz w swój sukces. Powtarzaj to każdego wieczoru.